TV24ReporterSky. Proszę Państwa, znajdujemy się w tej chwili w porcie Dover. Dosyć...
Gdzie będą robić niewinnemu człowiekowi kontrolę.
Proszę nie komentować. Gdzie pierwsza rzecz, jaka mnie spotkała jako dziennikarza, to, że kanał ten, który powszechnie uważany jest za kanał La Manche, to znaczy jego nazwa, dla Anglików jest to po prostu English Channel straight to Dover. Nie wiem, nie będę wnikał w to, w każdym razie mnie do tej pory uczono, że kanał, którym przepłynęliśmy, jest kanałem La Manche. Natomiast jeszcze jedna rzecz to to, że właśnie tutaj odbywa się w tej chwili ciekawa kontrola. Co ciekawe w tej kontroli to to, że Litwini zostali puszczeni nieco wcześniej, zupełnie wolni, a tu człowiek, który ze mną jedzie, wiezie akurat jakieś tam rzeczy dla Ikei w Londynie, no jest, się okazuje, ma być też poddany jakiejś dziwnej kontroli. Nie jest to jedyny przypadek, bo powiem, okazuje się, że akurat padło, <laughs> los trafił, padł na trzech Polaków. Nie wiem, czy to jest objaw gościnności, czy jakiejś restrykcji.
Kurwa go mać, no.
Mam nadzieję, że to jakieś nieporozumienie, albowiem
Proszę mi nie zasłaniać, bo nie widzę lusterka.
wyjeżdżając z Dunkierki byliśmy kontrolowani i nie wydaje by się, co by stać się mogło, żeby tutaj mogło dojść do czegoś, co by było uzasadnieniem tej kontroli. Sytuacja troszeczkę była nerwowa. Nie wiem jeszcze, jak się to zakończy, ale póki co
Hi.
spróbujemy zarejestrować naszą kamerą całe wydarzenie. Jak widać,
Hi. I have stay here. Passport. Dokument.
okazuje się, że jesteśmy po raz drugi legitymowani.
This is my
Just a moment, I am a journalist, I registrate. This is for me very strange. Sorry, could you...
everything. Same here? Okay.
Dlaczego jesteśmy kontrolowani?
Please.
I have transport for IKEA. Yeah, in London. Yeah.
To jest rutynowa kontrola?
No, widocznie, nie? Kurczę, jeszcze nic w lusterku nie widziałem, ani nic takiego.
No, człowiek, proszę Państwa, poczuł się tak, jakby był co najmniej terrorystą.
Dokładnie.
Sobie popatrzymy na te wzgórza klifowe. Właściwie ich tutaj za bardzo nie widać, ale...
Trochę spędzimy czasu w porcie sobie. Z powodu kontroli nijakiej.
Dobrze.